Piękny, zabytkowy budynek. Niestety przez wiele lat nie podjęto decyzji o tym, aby zacząć remont tego dworca. To dopiero koalicja piętnastego października i minister Malepszak, rząd premiera Donalda Tuska podjęli decyzję, że ten piękny dworzec w Augustowie będzie remontowany. Kilka dni temu wraz z panem posłem Jackiem Niedźwieckim wystosowaliśmy em, interpelację poselską do P K P S A, aby przedstawili nam szczegółowy harmonogram robót właśnie na tym dworcu. I szanowni państwo, tutaj mamy odpowiedź na tą interpelację podpisaną przez dyrektora Biura Administracji i Eksploatacji Nieruchomości P K P S A, który wskazuje, że czwartego września podpisano umowę na wykonanie dokumentacji projektowej. Pierwszy, drugi kwartał realizacja dokumentacji projektowej, uzyskanie pozwolenia na budowę. Drugi, trzeci kwartał dwudziestego szóstego roku zawarcie umowy z wykonawcą. Trzeci kwartał dwudziestego siódmego roku zakończenie robót budowlanych, otwarcie dworca dla podróżnych. I to jest najważniejsza informacja. Trzeci, czwarty kwartał dwudziestego siódmego roku. Czyli za dwa lata otwieramy nowy dworzec w Augustowie. Ja bym chciał bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy są obecni na tej konferencji prasowej, bo to właśnie te osoby, które stoją tutaj, e, zabiegały od początku o ten dworzec. I to jest, szanowni państwo, nasz wspólny sukces. Wiele osób oczywiście przypisuje sobie teraz zasługi do tego sukcesu, ale te osoby, które tutaj stoją, walczyły o ten dworzec i wywalczyły, aby ten remont był i mamy już na to konkretne dowody. Zaraz pan wojewoda i pan poseł Niedźwiecki, pan radny Cieślik powiedzą o, o szczegółach tych, tych rozmów, kiedy te decyzje zapadały, ale najważniejsze jest to, że ten dworzec będzie remontowany. Jeszcze zapytaliśmy się w tym piśmie o to, ile będzie wynosił koszt tego remontu. Łączne planowane koszty modernizacji szacowane są na kwotę sześciu milionów złotych. Cieszę się, szanowni państwo, że ta decyzja została podjęta przez pana ministra Malepszaka. Wiele razy z panem posłem Niedźwieckim, z, pan, z państwem radnym, z panem wojewodą zabiegaliśmy o to, żeby właśnie ten dworzec był remontowany. Udało się. Remont dworca e, jest już tak naprawdę w, w trakcie. Jeszcze jedno, jedno słowo dosłownie, bo ponad rok temu do mojego biura poselskiego w Augustowie zgłosili się mieszkańcy, którzy mi przynieśli taką gazetkę. Podobno jest ona wydawana przez Urząd Miasta w Augustowie i w tej gazetce przedstawiano, że pan burmistrz apeluje do pana radnego Cieślika i do jego kolegów z partii rządzącej, aby zajęli się sprawą dworca, bo jeżeli nie, będzie żądał od P K P S A, aby zwrócono ten dworzec. Panie burmistrzu, zadanie wykonane, nie trzeba pisać gazetek, trzeba działać. Panie wojewodo.
Szanowni Państwo, my po prostu robimy, a nie gadamy. Podejmujemy konkretne działania po to, aby zmieniać nasze małe ojczyzny. Ziemia augustowska jest bardzo istotnym, e, e, bardzo istotną częścią naszego regionu, jest częścią turystyczną. Nam bardzo zależy wszystkim na tym, aby turyści z całej Polski przyjeżdżali do Augustowa, do Suwałk, bo to są piękne przyrodniczo tereny. Ale żeby mogło tak być, rzeczywiście ta infrastruktura kolejowa i architektura musi stać na najwyższym poziomie. Rząd pana premiera Donalda Tuska rozwija kolej w Polsce. My mówimy o kolejach wielkich prędkości, ale mówimy także o tych ważnych z różnego powodu odcinkach. Augustów i dworzec w Augustowie będzie wyremontowany. Są na to bardzo konkretne decyzje, które zapadły na poziomie Ministerstwa Infrastruktury. To, co dla mnie najważniejsze, trzydziestego maja bieżącego roku minister Malepszak w Białymstoku ogłosił, dworzec w Augustowie zostanie wyremontowany. W ostatni piątek spotkałem się z ministrem Malepszakiem w Ministerstwie Infrastruktury. Także rozmawialiśmy na temat budowy, rozbudowy, przebudowy i modernizacji różnych dworców na terenie naszego regionu, ale między innymi poruszaliśmy tą kwestię Augustowa. To, co jest dla mnie najważniejsze, sprawczość. Mniej słów, a więcej czynów. To, co jest dla nas bardzo istotne, dla przedstawicieli Koalicji Obywatelskiej, koalicji rządu, pana premiera Donalda Tuska, żeby odpowiadać pozytywnie na potrzeby małych ojczyzn, wspólnot lokalnych i to jest najlepszy dowód. Robimy, nie gadamy. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku dworzec w Augustowie będzie oddany do użytku. Dziękuję bardzo.
Ale to nie koniec dobrych wiadomości, bo już od czternastego grudnia nowe połączenie z Augustowa przez Warszawę, Poznań do Świnoujścia. To jest trzecie połączenie do Warszawy. I proszę Państwa, od czternastego grudnia wszystkie pociągi z Augustowa do Warszawy będą jechały krócej o pół godziny. A do Krakowa połączenie z Augustowa skróci się o dwie godziny. Także to są bardzo dobre wiadomości. Trzy nowe połączenia nowym taborem, szybsze o pół godziny. A są informacje, że za rok jeszcze skróci się od grudnia o piętnaście minut. Także z Augustowa będziemy jechali do Warszawy trzy godziny. Dziękuję.
Pan radny Leszek Cieślik.
Szanowni Państwo, dla nas jako radnych Koalicji Obywatelskiej nie, nie ma potrzeby apelować, bo my od razu, kiedy nasza koalicja piętnastego października powołała rząd Donalda Tuska, od razu interweniowaliśmy właśnie u panów posłów, który, którzy przyjęli nasze e, wezwanie i doprowadzili właśnie do tego, że e, podjęto decyzję o e, remoncie tego dworca. E, Apele pana burmistrza e, tutaj są niepotrzebne. E, Właśnie lepiej, żeby się pan burmistrz zajął e, działaniami, bo chcę przypomnieć, że ten dworzec już kilka lat stoi w takim stanie, jaki jest. I jak to mówią, przechodził z rąk do rąk. Pan burmistrz miał wyremontować, zrobić projekt, wyremontować, później oddał to e, dla P K P zarządów PiSu i nic się nie stało. Przed, był, my to mówiliśmy już, że było to przed kampanią wyborczą wtedy, a dopiero jak została e, powołana nowa koalicja, nowy rząd, interweniowaliśmy i mamy ten e, sukces, że ten dworzec będzie służył od dwudziestego siódmego roku dla mieszkańców, ale także dla turystów, bo w mieście turystycznym bez dworca e, P K P, ale także i dworca e, autobusowego, no nie może takie miasto funkcjonować. Dziękujemy wszystkim panom posłom, panu ministrowi, całemu rządowi Koalicji Obywatelskiej.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Robimy, nie gadamy.
Robimy, nie gadamy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Czy możemy jeszcze przypomnieć, co zmieni się e, w dworcu?
Dziękujemy.
Y, Czy remont obejmie co konkretnie?
No, ha, ha, halę, halę dworcową.
Co się znajdzie w tej hali poza kasą i poczekalnią? Czy coś może?
E, jeszcze będą lokale, które w, wynajmie miasto Augustów, więc e, wszystkie lokale, które, czyli powierzchnie komercyjne, będą wynajęte przez miasto Augustów, które to powierzchnię zagospodaruje. Więc no, będzie nowy, nowoczesny, funkcjonalny dworzec P K P w Augustowie.
Czyli poczekalnia, toalety, kasy biletowe, to co powinno.
Tak, wszystkie, standardo-, wszystkie standardowe rzeczy plus powierzchnie komercyjne, ale tutaj, tutaj akurat miasto Augustów wzięło to na siebie i, i
Miasto obiecało, że zrobi tutaj y, muzeum.
Tak, tak. Ja może przypomnę parę słów o tym, że rzeczywiście plan był taki, ponieważ nasze tereny są bardzo mocno martyrologiczne, tak to nazwę.
To proszę
I ten dworzec jest jednym z symboli, dlatego, że między innymi stąd wyruszali na Sybir nasi mieszkańcy naszego regionu. Tutaj też przyjeżdżał słynny, elitarny pierwszy pułk ułanów krechowieckich, wojskowi ułani. Dlatego tutaj naprawdę to miejsce jest jak najbardziej Jak najbardziej nadaje się do tego, żeby był jednym z elementów naszej historii, naszej ziemi. Także mam nadzieję, że pan burmistrz dotrzyma słowa i również zagospodaruje w taki sposób, jak obiecał to parę lat temu.
Czy, miesz- czy mieszkańcy oczekują tego, oczekiwali też od państwa, no, jesteście przedstawicielami mieszkańców, mówili o tym dworcu, że no, przynosi.
Mhm. Oczywiście cały czas w okresie, kiedy dworzec był w rękach miasta, a było to no, kilka lat ładnych, osiem lat, w związku z tym no, oczekiwaliśmy, że jednak pan burmistrz wykona jakieś działanie. No niestety przez te lata do tego nie doszło, pomimo naszych próśb, no ale nasze prośby bardzo często spotykają się niestety z odmową, tak dla zasady. Dlatego myślę, że w tym momencie my pokazaliśmy to, że można sprawnie działać, można działać z efektem, skutecznie. Także robimy, nie gadamy.
Słuchajcie, kończymy, bo pogoda nie sprzyja.
Y, Jeszcze mamy pytanie, bo nie mogliśmy dojechać z powodu też pogody do